Rząd Ludowy rozpisał narodową pożyczkę rozwoju sił Polski. Cały naród odpowiedział masowym i manifestacyjnym udziałem w subskrypcji. Była to jeszcze jedna potężna manifestacja patriotyzmu i jedności narodu polskiego. Podpisują pożyczkę budowniczowie największego dzieła naszego planu, budowniczowie Nowej Huty. Hutnicy polscy radośnie święcili niedawno wraz z Salą Polską uruchomienie nowej stalowni w Częstochowie. By więcej było stali na fundamenty socjalizmu, po to podpisujemy pożyczkę. Dla robotników największej w Polsce fabryki samochodów w Lublinie zrozumiały i bliski jest cel pożyczki. Ci chłopi, którzy na budowie zdobyli zawód i możliwości awansu, wiedzą, że wielkie inwestycje niosą ze sobą nowe życie. Inżynierowie i robotnicy Żerania pożyczają pieniądze, by szybciej rosła ta pierwsza w Polsce fabryka samochodów osobowych. Budowlani stolicy i tu nie dadzą się uprzedzić innym. Załoga MDM raz jeszcze daje przykład ofiarności. Nasze pieniądze pomogą w budowaniu Warszawy wspanialszej każdego dnia. Jak Polska długa i szeroka podpisują pożyczkę chłopi polscy, ze spółdzielni produkcyjnych, chłopi z gospodarstw indywidualnych, robotnicy PGR-u. Dla każdego z nich plan sześcioletni to rozkwit i dobrobyt wsi, a pożyczka to szybsza realizacja planu sześcioletniego. Za te pieniądze nowe tysiące traktorów da państwo wsi. Powstaną nowe ośrodki maszynowe, niosąc lżejszą, wydajniejszą, lepszą pracę na roli. Do punktów subskrypcji zgłaszają się masowo przedstawiciele rzemiosła i handlu. I oni spełniają swój patriotyczny obowiązek. W niezwykłych warunkach podpisali pożyczkę aktorzy Teatru Kameralnego w Warszawie. Aleksander Zelwerowicz, wielki artysta i wielki patriota. Bogdan Korzeniewski, reżyser, a wraz z nimi cały zespół podpisuje pożyczkę w przerwie między trzecim i czwartym aktem sztuki Żeromskiego Grzech.
Podpisują z radością i zrozumieniem ci, którzy budują siłę Polski na morzu, robotnicy stoczni i portów polskich. Podpisują młodzi polscy marynarze, by jeszcze szybciej wznosić wspaniale budowy planu sześcioletniego, by szybciej rosła Polska silna, bogata, szczęśliwa, podpisaliśmy Narodową Pożyczkę Rozwoju Sił Polski. Wierzbica, piękna wieś w Kielecczyźnie, do niedawna cicha, odległa od miast, dzisiaj pełna radosnej, twórczej pracy. Ciasno było w chacie malorolnego Mariana Sodela. Szeroko otworzył się przed nim wspaniały świat budowy, gdy położył ręce na sterach wielkiego dźwigu. Dla dziesiątków takich jak on, chłopów z okolicznych wsi, na zawsze zniknęło widmo odrobku bogacza. Dziś to specjaliści całą gębą, cieśle, betoniarze, murarze. Budowniczowie Wierzbicy. Tu rozpoczęła się budowa nowoczesnej, największej w Europie cementowni, która rzeką najlepszego cementu portlandzkiego zasili ten potężny plac budowy, jakim jest Polska. Plac Bankowy w Warszawie. Dobiegają tu końca wielkie roboty budowlane i konserwatorskie. Jeden z najpiękniejszych fragmentów stolicy z ruin powraca do życia. Już niedługo ukończona zostanie restauracja wspaniałej kolumnady Corazziego. Na odnowionym i przebudowanym placu Bankowym 22 lipca odsłonięty zostanie pomnik wielkiego Polaka i rewolucjonisty Feliksa Dzierżyńskiego. Autorem projektu, który zdobył pierwszą nagrodę na konkursie, jest artysta rzeźbiarz Zbigniew Dunajewski. W pracowni rzeźbiarskiej pod jego kierunkiem pracuje zespół twórczy. Tu powstają płaskorzeźby i fragmenty obrazujące życie i działalność Feliksa Dzierżyńskiego, dumy polskiego ruchu rewolucyjnego.
W PGR-ze Walewice, jak w całym kraju, bardzo sprawnie przeprowadzono sianokosy. Siano to pasza dla zwierząt. Udane sianokosy to dalszy postęp hodowli. W tegorocznych sianokosach na szeroką skalę zastosowano nowe maszyny rolnicze radzieckie, czeskie i polskie. Ta grabiarka zgarnia siano i układa je w wałki. W województwach rolniczych pomogły w sianokosach specjalne grupy kośne przybyłe z całej Polski. Nadchodzą upalne dni lata. Coraz chętniej patrzymy na nowalijki. Coraz częściej zechcemy w restauracji wybrać lekkie i smaczne danie jarskie zamiast mięsa. Centralny Zarząd Przemysłu Gastronomicznego zorganizował w Warszawie specjalny kurs przyrządzania dań jarskich. Przyjechało blisko 50 mistrzów patelni i rondla, najlepsi szefowie kuchni z całej Polski. Kotleciki z fasoli. Z jarzyn i z nabiału przyrządzili uczestnicy kursu 100 smakowitych i apetycznych potraw. Jakże daleko jeszcze do kolacji. Prawda, że wszyscy pomyśleliśmy o tym samym. Znacie na pewno słowa tej najpopularniejszej piosenki warszawskiej. Mówią o takiej właśnie Warszawie jak ta.
Płynie, tu rośnie dom, tam rośnie dom, z godziny na godzinę autobusy czerwienią migają, zaglądają do okien tramwają.
Do budowniczych MDM przybyli z piosenką artyści Artosu.
Wciąż większy gwar, wciąż więcej nas. W Warszawie najmilszych miast.
No to proszę Państwa, jeszcze raz, ale wszyscy na
Prawo most, na lewo most, a dołem Wisła płynie. Tu rośnie dom, tam rośnie dom, z godziny na godzinę. Autobusy czerwienią migają, zaglądają do okien tramwają. Wciąż większy gwar, wciąż więcej nas, więcej nas. W Warszawie najmilszych
Czy to widok z fantastycznego filmu przyszłości? Nie. Ten gigantyczny stadion sportowy został zbudowany w Leningradzie. Mieści on 100 tysięcy osób. Autorzy jego projektu, Aleksander Nikolski, Konstanty Kaszyn-Linde i Mikolaj Stiepanow, otrzymali Nagrodę Stalinowską. Cały Leningrad chciałby być na otwarciu tego wspaniałego stadionu, który otrzymał imię Sergiusza Kirowa, wielkiego działacza partii bolszewickiej. Defilada sportowców Leningradu rozpoczęła uroczystość. Jakież monumentalne tło zyskali dla swych masowych manifestacji. Pierwszy mecz na stadionie imienia Kirowa miał nie lada uczestników. Spotykają się dwie czołowe drużyny Leningradu, Dynamo i Zenit. Po pięknej i zaciętej walce zwyciężyli piłkarze Zenitu.